Chcę być spokojna, chcę być spokojna. Dlaczego ta medytacja nie działa?
Cześć!
W tym odcinku opowiemy Wam, dlaczego niektóre osoby, pomimo tego, że starają się praktykować medytację, nie widzą żadnych efektów i rezygnują z praktyki. A znamy takie przypadki, bo to są zarówno nasi znajomi, jak i czytelnicy naszego bloga, którzy czasem nas pytają o to. Zapraszamy na ten odcinek.
Przyczyn, dlaczego medytacja, praktyka medytacji nie przynosi nam efektów, jakich byśmy się spodziewali, może być wiele. Najczęstszym powodem, jaki występuje wśród osób, które zaczynają, są na początku drogi medytacji, jest to, że za bardzo się starają.
Chcę być spokojna, chcę być spokojna. Dlaczego ta medytacja nie działa?
I mają jakieś wyobrażenie, że medytacja doprowadzi ich do poczucia na przykład błogości, szczęścia, radości, że to wszystko się magicznie stanie po kilku sesjach, że już będą jakby w tym stanie takiego.
Nawet po jednej sesji medytacji, że siądę na 5 minut i jak jestem niespokojna, zdenerwowana, to zaraz powinnam być spokojna, rozluźniona i to powoduje dużo napięcia, bo jesteśmy za bardzo skoncentrowani na celu.
Gdy mamy właśnie tego typu wyobrażenia, oczekiwania, to często osiągamy efekt wręcz odwrotny, czyli zaczynamy się bardziej denerwować, frustrować, ponieważ efekty, które otrzymujemy, są zupełnie odwrotne do tych, których się spodziewaliśmy.
Tak, i wtedy nam się wydaje, że się nie nadajemy do medytacji, że my myślimy, inni nie myślą, my nie umiemy przestać myśleć i przestajemy medytować.
Także jest to normalne, jest to, można powiedzieć, typowy umysł, typowy problem podczas praktyki medytacyjnej, więc jeżeli czegoś takiego doświadczasz, to jest to zupełnie standardowa ścieżka i jest to bardzo typowy problem, który trzeba przejść tylko, żeby sobie poradzić z tym problemem.
Umysł.
Sposób jest dość nieintuicyjny. Zamiast starać się bardziej, jeszcze bardziej się napiąć i jeszcze więcej wysiłku włożyć w tą medytację, to wręcz odwrotnie pozwalamy sobie, żeby te efekty z medytacji nie musiały się pojawiać, żeby właśnie odpuścić tą wizję, co ma się wydarzyć po tej praktyce.
Oczywiście nie jest to łatwe, aczkolwiek jeżeli troszkę odpuścimy, damy sobie przyzwolenia więcej, to te paradoksalnie efekty, które gdzieś tam naukowcy obiecują, my wam obiecujemy w pewien sposób, zaczną się pojawiać. Tylko że to nie idzie z większego starania się, tylko właśnie z mniejszego i pozwolenia sobie, żeby tych efektów nie było. Więc jest to takie trochę w pewien sposób trudne, nieintuicyjne, no ale tak to wygląda.
Trudne, trudne. Tak to działa. <laughs> To jakie mogą być jeszcze inne przyczyny?
Inną przyczyną, która często występuje, jest rozmyślanie o niebieskich migdałach, o sukcesie w przyszłości, o tym, co się wydarzyło przed chwilą, wczoraj.
Pójdę na zakupy, zrobię pranie. O, ładna pogoda jest, to jeszcze pójdę na spacer. Może sobie coś kupię w sklepie. O, to będzie dobre. A nie, bo może potem będzie padać. Czyli rozproszenie takie ogólne.
Takie rozproszenie, podążanie za myślami, które się u nas pojawiają w umyśle. I to też jest jak najbardziej normalne i nie ma nic w tym złego, nietypowego. Jest to jakby typowa przeszkoda na drodze medytacji, z którą też potrzebujemy sobie poradzić. Poradzimy sobie z nią poprzez trening koncentracji, trening umysłu. Na przykład jeżeli praktykujemy medytację z oddechem, to wracamy ciągle do oddechu. To też jest trudne, ponieważ umysł podsuwa nam wiele ciekawych pomysłów, co można zrobić.
Nagle się coś przypomina, to trzeba koniecznie teraz zrobić.
Bardzo, bardzo przyjemne wspomnienia albo bardzo nieprzyjemne, którymi powinniśmy się zająć według naszego umysłu. I dlatego znów tutaj medytacja jest trochę kontrintuicyjna, ponieważ wracamy do tego w pewien sposób nudnego oddechu.
Może pójdę do sklepu. Jestem w praktyce medytacji. To tylko myśl.
I gdy praktykujemy właśnie tego typu na przykład medytację, to te efekty zaczynają się pojawiać i one są bardzo korzystne w dłuższej perspektywie. Nasz umysł na przykład staje się dużo spokojniejszy i nie uzyskamy tego w inny sposób niż właśnie przez trening koncentracji.
Czyli żeby temu zaradzić, trzeba wracać do oddechu lub tego, co jest obiektem naszej medytacji.
Tak, no jest to po prostu trening koncentracji, czyli coś przeciwnego niż rozproszenie.
To jaki jest ten trzeci powód?
<laughs> Trzecim powodem, który może powodować, że nie widzimy efektów medytacji, jest to, że środowisko, w którym medytujemy, jest zbyt wymagający dla nas. Jest w nim zbyt dużo rozproszeń, dźwięków, zapachów, obrazów, czynników, które rozpraszają nas.
Chyba jakaś mucha lata. O nie, albo komar. O nie.
Nie będąc mocno doświadczonym w praktyce medytacji, jest to naprawdę duże utrudnienie. Dlatego też warto zadbać o to środowisko, otoczenie, by było w miarę ciche, spokojne, minimalistyczne, by było jak najmniej czynników, które pobudzają nasz umysł. Tutaj też przydatnym może być jakiś wyjazd medytacyjny. Jeżeli w naszym mieszkaniu nie możemy znaleźć takiego miejsca, to właśnie się udać do miejsca, ośrodka medytacyjnego na krócej lub dłużej. Warto sobie sprawdzić, jak to jest właśnie, gdy jest miejsce stworzone pod praktykę medytacyjną,
A niech sobie lata.
gdzie jakby mam zapewnione te właśnie dobre warunki do medytacji.
Mhm. Czyli jest cisza, jest jakiś nauczyciel, którego możemy zapytać, gdy mamy jakieś trudności, jest odpowiednia przestrzeń i też poznajemy dokładnie technikę medytacji, więc wiemy też, co dokładnie robić. To na pewno bardzo pomaga. Są to trzy z najbardziej popularnych powodów, dlaczego możecie nie doświadczać efektów medytacji.
Więcej o medytacji, o problemach i rozwiązaniach tej praktyki opowiadamy w innych naszych nagraniach, więc koniecznie przejrzyjcie nasze filmy na YouTube. Na pewno znajdziecie tam wiele wartościowych informacji na ten temat.
Tak, i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, żebyście dostawali powiadomienia o naszych nowych filmikach na temat medytacji czy ćwiczeniach oddechowych. Jeżeli Wam podobał się ten filmik, to polajkujcie.
Zasubskrybujcie już było, a więc udostępnijcie znajomym, zajrzyjcie na naszego bloga, Facebooka, ponieważ tam znajdziecie nasze materiały w formie pisemnej. Także tam Was też serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Są to trzy z różnych, trzy z częstszych. O. Są to trzy z częstszych powodów, dlaczego możecie nie odczuwać efektów medytacji. Są to bardzo częste powody.
Oczywiście powodów może być więcej, każdy z nas jest inny i trzeba... Dupę tam.
To jeszcze raz.